Witam. Dzisiaj może kilka słów o nowej filtracji, którą zbudowałem. Oczywiście pomysł zaczerpnięty z YouTube. Poprzednia filtracja w zbiorniku to były dwa kubły. Tetra EX 1200 oraz własny wytwór, omówione w jednym z poprzednich materiałów. Co mnie skłoniło do zmiany? Mianowicie pompa w poprzednim kuble zaczęła słabo pracować, był coraz mniejszy przepływ wody i sama Tetra nie bardzo się sprawdzała przy tej wielkości i obsadzie zbiornika. Obudowa nowego filtra to rura PCV o średnicy 400 mm. Chciałem dać większą, 500, ale filtr nie zmieściłby mi się w miejscu docelowym. Wysokość rury ustaliłem na 90 cm. Filtr wypełniony jest, patrząc od dołu, warstwą plastikowych biobali. Reszta to keramzyt, wszystko przedzielone trzema warstwami gąbki. W początkowej fazie spód i górę miały stanowić pokrywy do studni, które zakupiłem na internecie. No i pojawił się problem. Nie przewidziałem tego, że pokrywę z polipropylenu nie tak łatwo jest skleić z rurą PCV. W specjalistycznym sklepie z klejami sprzedawca odradził mi klejenie tego, mówiąc, że jest to możliwe, ale nie da gwarancji, czy to nie puści. Kupiłem więc kawałek płyty PCV, dociąłem spód i skleiłem elementy dwuskładnikowym klejem do PCV. Oprócz tego jeszcze skręciłem całość śrubkami. Od środka dodatkowo uszczelniłem wszystko silikonem. Także teraz jedna pokrywa służy jako podstawka do filtra, drugą zaś wykorzystałem jako pokrywę filtra. I tutaj w szczelinę wcisnąłem równomiernie silikon na grubość około centymetra, może trochę mniej, i pozostawiłem do wyschnięcia. W ten sposób właśnie uzyskałem uszczelkę. Całość skręciłem za pomocą nagwintowanych prętów z nakrętkami. Wszystko jest szczelne, filtr pracuje już ponad rok.
Przepływ wody wymuszany jest za pomocą pompy od centralnego ogrzewania. Zastosowałem pompę Grundfos Alfa 2 o symbolu 2560N, która posiada możliwość pracy w trybie trzybiegowym. W moim zamyśle było uzyskanie przepływu wody w granicach 2000 litrów na godzinę. Przy tej średnicy i wysokości rury mam zamierzony przepływ wody. Jest on na drugim biegu przy poborze prądu w granicach 26-27 W. Na pierwszym biegu wygląda to tak, czyli 1100 litrów, wówczas pobór prądu 5 W. Na trzecim biegu przepływ wody nieznacznie różni się od drugiego biegu i waha się w granicach 2200 do 2300 litrów na godzinę. I wówczas pobór prądu jest w granicach 35 W. Obecnie jako prefiltry mam założone dwie gąbki na wlotach. Wcześniej jako filtrację wstępną miałem podłączone dwa przerobione kubełki HW603. Tyle, że dość mocno spowalniały przepływ wody. Był on wówczas w granicach 1600 litrów na godzinę. W przyszłości planuję skrócić wysokość rury o około 20 cm. Wówczas będę chciał powrócić do prefiltrów obmyślonych wcześniej i mieć dalej zaplanowany przepływ wody 2000 litrów na godzinę. Jeszcze jedna ważna informacja. Instalacja rurowa, którą zastosowałem, to 3/4 cala. Z grubsza to chyba wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentarzy. Może ktoś podsunie mi jakiś pomysł i usprawni jeszcze to moje urządzenie. Jeszcze raz dzięki. Pozdrawiam. Cześć.